Sianczką świry. Zobaczmy, jaki piękny zachód słońca dzisiaj na wieży widokowej Kaszczorek. pięć i pół kilometra, około osiemnastu piętnastu minut jazdy z kwadratu. Zobaczmy, jak to jest pięknie. Właśnie takie niebo po burzy, po przejaśnieniu, no daje taki fajny efekt fotograficzny wręcz. I zobaczmy, jak dużo tych snopków tutaj się narobiło. Bardzo dużo ku-, o, tutaj komin ze studia. Tam zawsze towarzyszy w ciężkich deadline'ach. A tutaj krówka się patrzy. Dużo, bardzo dużo. Ciekawostka, podczas e, jednego treningu pieszego e, to zostało tutaj wskroś, e, cała ta łąka przez środek e, i tutaj się szło, wracało tutaj, tutaj, tutaj. Z buta po prostu została. E, bardzo dużo robactwa było wtedy, ale się udało to zaliczyć, ten trening pieszy. Dobra, pozdrawiam. Jeszcze widok na, na tą część łąki. No tutaj już ładnie trawka skoszona, nic nie ma. I tutaj na końcu widoczek na spływ kajakowy. I jeszcze widok, tu jakiś kolejny turysta przyjechał, a tutaj widoczek na G M O. Dobra, pozdrawiam i jedziemy do Złotorii za chwilkę, odpocząć chwilę. Bardzo fajny widok.